Co, Oliś, jedziesz? Trzeba się spakować, tak? Jak się torbę pakuje? Połóż torbę. Trzeba ją położyć, wiesz? Połóż najpierw. Połóż na podłodze. Otwórz teraz. No i pakuj rzeczy. Gdzie są rzeczy do spakowania, Olaf? Oliś, tu są, zobacz, na łóżeczku leżą. Na łóżeczku leżą. Oliś? Nie, nie, tutaj są. Tu są rzeczy, pakuj rzeczy wszystkie. Wszystkie trzeba spakować. Ale nie trafiłeś szczoteczką. Tu jest szczoteczka, zobacz. Tam jest twoja, a tu jest mamy. Wrzucaj do środka. I tu masz szczotkę jeszcze. Szczoteczkę, Olaf. Tak, trzeba ładnie położyć szczoteczkę. Tu masz, widzisz? Olaf, tu jest mamy szczoteczka. I zobacz, co tu jeszcze zostało. No pilot trzeba koniecznie wziąć. I jeszcze opakowanie od laptopa. No. No i teraz zamykamy torbę. I jedziemy do mamy. I jedziemy. Oj, a się wszystko wysypało. No i co teraz? Trzeba pakować od początku. Ale się narobiło. To co, starczy tego pakowania?